Nasz Bóg jest wielki, nasz Bóg jest silny, może nikt inny nie równa się z Tobą. Nasz Bóg uzdrawia, wszechmogący nasz Bóg, nasz Bóg. Nasz Bóg jest wielki, nasz Bóg jest silny, może nikt inny nie równa się z Tobą. Nasz Bóg uzdrawia, wszechmogący
Płytę włożyłeś? Grupa Purpurowa.
nasz Bóg.
Tegoroczna 36. piesza pielgrzymka z Płocka na Jasną Górę wyruszyła pod hasłem Żywe Diamenty Maryi. W tym roku mija 300 lat od koronacji koronami papieskimi ikony jasnogórskiej. To wydarzenie stało się inspiracją do hasła tegorocznej pielgrzymki. Tematem rekolekcji w drodze jest natomiast przesłanie płynące z Fatimy w związku z setną rocznicą objawień fatimskich. W poniedziałek mogliśmy gościć ich w naszym mieście.
Około 30 kilometrów tak przeważnie pokonujemy w tym roku. No, zapisanych jest, myślę, że w tym momencie około 1200 osób z różnych rejonów naszej diecezji, bo to jest taka specyfika naszej diecezji, że idzie jedna pielgrzymka, bo w innych diecezjach jest różnie, że jest kilka pielgrzymek, u nas jest jedna, czyli z różnych rejonów ludzie się zbierają w Płocku i wyruszają. Więc no, taki jest jakby ogólny zarys naszej pielgrzymki.
Uczestnicy w drodze na Jasną Górę mają do pokonania w sumie około 270 kilometrów.
Oczywiście najwięcej jest osób młodych, to też myślę, że żadna niespodzianka, no bo to tak jest, to jest duży czy wręcz olbrzymi wysiłek fizyczny, więc no, trzeba mieć po prostu dobre zdrowie, żeby na pielgrzymkę pójść, choć też osób starszych nie brakuje.
Pielgrzymi zatrzymali się w podkutnowskim Woźniakowie i zjedli tam obiad. Parafianie przygotowali dla pielgrzymów kanapki, ciepły posiłek, owoce oraz napoje na drogę.
Jest żur z kiełbasą białą, są bułki, jest ciasto. Przygotowujemy 3 rodziny z Leszczynka. Pomidory nasze też są z naszej produkcji. Dla pielgrzymów, żeby nie byli głodni, żeby mogli iść dalej i modlić się za nas. Pamiętam trzecią pielgrzymkę, jak tu szło około 12 tysięcy. Wtedy było naprawdę tutaj dużo ludzi, brakło nawet jedzenia, deszcz padał niesamowicie. I to mi tak utkwiło w pamięci.
Pobudka około 4:30. Łatwo nie jest, ale nikt nie narzeka.
Poranna kawa na kuchence, którą koleżanka właśnie ze sobą zabrała. To jest <laughs> tak.
Po raz pierwszy. <laughs> Zawsze było bez kawy.
Przygotowanie jakiegoś tam porannej toalety, później znalezienie bułeczek, zakupienie, żeby ewentualnie zabrać na pierwszy przystanek, żebyśmy mogły sobie jakieś śniadanie zrobić.
Co ważne jest podczas takiej wyprawy, żeby zabrać ze sobą?
Żeby zabrać ze sobą. Najważniejsza to wiara w siebie, że dojdziemy, bo są takie momenty, że to już głowa idzie, nogi przestają.
Mhm.
Ale to nic, damy radę.
I modlitwa. Tak, najważniejsza.
Rozumiem, że idzie się w intencji.
Tak.
Warto przejść te kilometry?
Warto.
Warto.
Już wiemy, że warto.
W intencji i w podziękowaniu za to całe dobro, które nas spotyka.
Jeszcze nie doszłyśmy.
Za to, co już mamy i co byśmy chcieli zmienić.
Tak.
W tej intencji zawsze warto iść.
Intencje i także to jest taka droga dla nas, bo to jest taka droga przemyślenia, takiego zajrzenia w głąb siebie.
Poznania siebie.
Tak, to jest bardzo ważne. Tak, ja wrócę do domu i nie będę krzyczeć na dzieci.
O, wygodne buty na pewno, rozchodzone. Woda, coś przeciwdeszczowego, przeciwbólowego.
Chyba dobry humor to jest najważniejsze, a cała reszta to sama przyjdzie. To, co jest potrzebne, zawsze na trasie się znajdzie.
Codzienna Eucharystia, różaniec z intencjami pielgrzymów, śpiew, apel wieczorny. To wszystko w wyjątkowym klimacie. Ponad 1000 śmiałków, a może bardziej ludzi zakochanych w Maryi i wierzących w jej potężne orędownictwo. Pielgrzymka, tak myśląc po ludzku, jest trudem, który nie jest konieczny, kiedy można samochodem, autokarem, pociągiem dotrzeć łatwo na Jasną Górę. A jednak coś popycha co roku tylu ludzi na pielgrzymi szlak.